Witam wszystkich w moim nowym filmie. Krótki przegląd przed moim wyjazdem na około 30 dni. Zobaczymy, jak to po powrocie będzie wyglądało. Dosadziłem tutaj dwie roślinki. Jakaś hydrofilia tutaj jest i tutaj bakopa. Zobaczymy. Podejrzewam, że może ich nie być, jak wrócę, no ale zobaczymy. Tak wygląda 240. Molinezja w natarciu, wypiera inne gatunki powoli. Przejdziemy do kostki z krewetkami. To jest kostka z krewetkami, 30. Tutaj roślinki nawet sobie ładnie rosną. Tych krewetek tutaj troszkę jest i małych gubików. I dwa duże parka, z których właśnie te małe tutaj są. Tak wygląda. Dalej eksperymentalne 7 litrów bez filtra. Zaświecę, o widzicie, świecę latarką, tu nie ma oświetlenia, a tu też rośliny ładnie rosną. Jest to kilka krewetek i wpuściłem parę małych gubików. Zobaczymy. Ślimaczki sobie żyją tak najlepsze. I tu obok jeszcze zrobiłem takie eksperymentalne, też bez filtra, bez napowietrzania, bez oświetlenia, tylko jest po prostu oświetlenie takie, które włączam, jak jestem przy tym, ale oczywiście nie będzie się świeciło. Akwaria stoją wszystkie na parapecie, na oknie. I te już nie są zasłonięte, więc zobaczymy, jak będą wyglądały po powrocie. Tu też takie kawałki roślin powsadzałem różne i zobaczymy, jak to będzie rosło.
Puściłem tam jakieś też małe rybki ze dwie, żeby sobie pływały. O, i tak to wygląda. No, anubiasy sobie ładnie rosną. Jeszcze troszkę krasnorostów gdzieniegdzie jest, ale jakiegoś nie ma wysypu. Tak jakby się uspokoiły te krasnorosty. Dziękuję wszystkim za oglądanie. Pozdrawiam i zobaczymy za około miesiąc, jak to będzie wyglądało. Pozdrawiam.